Cześć, Jan Garbacz, witam Was i zapraszam na specjalny odcinek. Dzisiaj odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ postanowiłem Wam nie pokazywać samochodu, a opowiedzieć o tym, jak wyglądała motoryzacja w PRL-u. A do programu zaprosiłem pana Józefa, prywatnie mojego dziadka, który prawo jazdy ma od 1953 roku.
No muszę szczerze przyznać, że moim marzeniem zawsze był rower. Nigdy w życiu własnego roweru nie miałem, bo w tym okresie, kiedy ja byłem młody, rower to był rarytas. To było coś nieosiągalnego. Ale zdarzyło mi się tak, że szwagier, mąż siostry, przyjechał i zostawił swój motorower Wanderer z silnikiem Zachsa, z ramą DKW. Znakomity, doskonale się sprawował. No i ja na punkcie tego oszalałem. Jeździłem, zadowolony byłem, do gimnazjum przyjeżdżałem. To mi dało takie poczucie swobody, wiatru we włosach, jeszcze miałem włosy wtedy. Także tak to było. I w związku z tym postanowiłem zrobić prawo jazdy. Prawo jazdy na motor. To nie była wcale prosta sprawa. Pracowałem w hucie i trzeba było przy pomocy znajomości kolegów z huty załapać się na kurs prawa jazdy. No, kurs prawa jazdy był dość prosty. Przede wszystkim tłukli nam teorię, którą znałem, bo ja się interesowałem motoryzacją. To dla mnie nie było problemu. Natomiast jazdami, no to ósemkę zrobiłem i powiedzieli, masz pan prawo jazdy motocyklowe. Ja chciałem dalej jechać, nie, nie, to inni, co nie umiał jeździć. I tak z prawem jazdy już motocyklem własnym, bo już miałem potem własny motocykl.
Jaki motocykl to był?
WFM-kę czerwoną, WFM-kę piękną, 125. I to już było podniesienie mojego statusu, już należałem do grupy posiadaczy motocykli. Ale następny krok to była sprawa samochodu. I tutaj mieliśmy doskonałego instruktora, który nawiasem mówiąc był szefem oddziału samochodowego w Hucie Stalowa Wola, pan Nowak Eugeniusz się nazywał i on właśnie nam to organizował. Mnie pomógł w ten sposób, że kiedyś ja jechałem na rozprawę do arbitrażu we Wrocławiu, a on miał we Wrocławiu remontowaną Warszawę. I mówi, pojedziemy razem i z powrotem będzie pan jechał. No i faktycznie jechałem z powrotem na punktach kontrolnych, które były obowiązkowe wtedy.
No właśnie, gdzie były te punkty kontrolne, bo tego nie wiemy.
Na Śląsku, jak się wjeżdżało na Śląsk, to od strony Wrocławia jeden punkt był i później od strony Krakowa, jak się wyjeżdżało już, ja to mówiłem ze Śląska, a to podobnież były Katowice, tylko ja nie odróżniałem, bo tam się jechało stale przez miasto i nie wiedziałem, gdzie się kończy Śląsk, gdzie się zaczynają Katowice. Jechałem, punkty były, popukali się w głowę, jak myśmy przejechali, bo Gienek mówi, słuchaj, niczym wytłumaczyłem, że ja cię uczę prawo jazdy, to długo potrwa, jedźmy. No i także przejechaliśmy, ale już takie szkolenie konkretne to przechodziłem na Dodge Komandosce. To był duży samochód amerykański, wojskowy, na wysokich kołach, wysokie zawieszenie. No, pamiętam jak koledzy, bo mnie się to nie zdarzyło, ale kolegom, z którym jeździłem, zdarzało się nieraz wpakować do rowu, no bo jeszcze nie umieli jeździć, mnie to lepiej wychodziło. To bez problemu włączali dodatkowe, bo tam druga przekładnia biegów i wyjeżdżał z najgorszych dziur, wyjeżdżał, wydzierał innych. To był znakomity, znakomity samochód.
Jak wyglądał egzamin?
Egzamin to wyglądał, masz na myśli samochodowy.
Tak, tak.
No to też. Ja miałem pecha z uwagi na to, że mój poprzednik zjechał tak na bok, że prawie oparł się zderzakiem o słup, więc ja chciałem cofnąć, żeby wyjechać właściwie. A muszę powiedzieć, że Dodge'a miała taki zderzak, że taki słup jakby rąbnęła, to zderzakowi nie stałoby się nic, ale słup by poleciał, bo to był silny, ciężki samochód. No i ja chcę cofać, a instruktor mówi, nie, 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 tam milimetry, ale może dasz radę, spróbuj. No ja tak delikatnie, pieszczotliwie sprzęgło i troszeczkę gazu, bo myślę, jak poleci słup na mnie, nie bałem się, że nie zdam egzaminu, tylko że rozwalę ten słup. Ale udało mi się omsknąć o milimetry obok tego słupa i <laughs> gość mówi, siadaj na tylne siedzenie, zdałeś prawo jazdy.
Po zdaniu prawa jazdy pojawiła się kwestia samochodu. Jak wyglądał zakup wtedy samochodu?
No ciężko było samochodem, bo trzeba było mieć albo talon, albo gdzieś jakiś używany wykombinować.
Ja tak rozglądając się po różnych ofertach w prasie podawanych, najbardziej mnie zafascynował Fiat Topolino. Był piękny, ale to jeden tylko był. Nawet nie był taki drogi, tylko między innymi mój przyjaciel, znakomity fachowiec od samochodów Jacek Antonowicz, powiedział: słuchaj, tego to nie bierz, bo to będziesz tylko stale robił na części, bo niektóre części trzeba będzie zamawiać, żeby zrobić, bo tych części już do tego nie robią. No, to jest po pierwsze. A po drugie pieniędzy nie miałem, tak szczerze mówiąc, na taki wydatek, więc musiałem to trochę odłożyć. Później wyszła taka sytuacja, że kolega mój dostał przydział na Mikrusa. Sprowadził tego Mikrusa z Warszawy, przywiózł go. Niedużo nim jeździł, bo z uwagi na to, że to był wysoce partyjny, a przy tym był zdolny bezstronnie, trzeba przyznać. On się pozbył, sprzedał mi tego Mikrusa. No tym Mikrusem wiele się na nim nie nacieszyłem, bo jak chciałem zrobić wyprawę życia i pojechać z nim nad jeziora Mazurskie z małżonką i z ciotką, z siostrą moją, które nawiasem mówiąc serdecznie się nie lubiły, co było mieszanką wybuchową, no ale to było w porządku. Dojechałem za Warszawę do Serocka i tam niestety wał poszedł w drobny mak, łożyska się rozsypały, poszły między kulki, między tłok a cylindry, rozpruły cylindry, także silnik się nadawał tylko i wyłącznie do generalnego remontu. Co prawda wtedy już WSK Mielec przyznało się, że wał źle zrobili i że wszystkie, którzy między innymi mój numer też się załapał, że te wały wymienią nam za darmo. Później już niestety stale jechałem z takim strachem, czy mi się coś tam nie rozwali, nie nawali. Jakie miał plusy? No miał jeden plus, biorąc pod uwagę mój wzrost, że fotele się rozkładały na fotele leżące, po prostu. Oparcie tylne wyciągało się z rurek i wstawiało się do poziomych i takie łóżko, jakie Mikrus gwarantował, to żaden nie, bo wszystkie samochody, które składały jednak fotel tylne oparcie, to jednak to był kąt i tam pod plecy to trochę uwierało, a tu nie. No, co prawda, trzeba być mojego wzrostu, żeby się było zmieścić na długość w tym Mikrusie. Ale wspominam dobrze, to był mój pierwszy samochód. No przede wszystkim On niewiele palił.
A jak sytuacja z paliwem była? Bo to był czas, kiedy jeszcze nie było kartek. Jak ze stacjami, jak się jechało na taką podróż do Serocka.
Boże, to przecież było komicznie, bo do prywatnych samochodów wolno było dostać tylko 20 litrów na miesiąc benzyny. To nie tak jak teraz, że lało się ile się chciało. Nie. To było ciężko. Poza tym stacje benzynowe pracowały w określonych godzinach. Pamiętam kiedyś, wracając z Sandomierza, dojechałem do Rozwadowa, jak to się mówi, na resztkach benzyny i podjeżdżam pod stację benzynową, a wychodzi ten sprzedawca i mówi: wała panie, zamykam, <laughs> trzecia, ja mam w dupie, se pan do Stalowej Woli idzie, z butelką przeniesie i pojedzie pan dalej. No dobrze, że ktoś tam jechał, dał mi benzyny, ale o tym, że jak teraz, że gdzie się nie podjedzie, to stacja benzynowa, jakby ktoś powiedział, że o trzeciej zamyka, to by pękli ze śmiechu, że to jakiś idiota. No ale tak było, tak było. Także to było ciężka sprawa. Z tym, że benzyna była bardzo tania. Ja pamiętam wtedy jeszcze, nawet na tamte pieniądze, po 2,50 benzyna to była bardzo tania, bardzo tania. Także benzyna, jeżeli chodzi o z punktu widzenia ekonomicznego, nie stanowiła problemu. Natomiast stanowiła problem z punktu możliwości zakupu.
No i potem po Mikrusie był Trabant, to był pierwszy nowy samochód w Twoim garażu.
Tak, pierwszy ze sklepu przyjęty samochód. Sprawował się znakomicie. No, dla mnie był bardzo szybki. Jak ja mogłem na trasie lecieć 85 stale, no to już była ogromna szybkość, wydawało mi się wręcz coś. Tym bardziej, że obok jechały ciężarówki i stare samochody 40, 30 na godzinę, więc ja migałem koło nich jak Spitfire'em, myśliwskim samolotem. I z tego się bardzo cieszyłem, z Trabanta. Trabant też miał jeszcze jedną rzecz ważną. Całe nadwozie było plastikowe, więc o rdzy nie było mowy. Spotkała mnie tylko jedna awaria, bardzo brzydka, która zresztą nastąpiła z powodu mojej pychy. Otóż podjechaliśmy z małżonką nad San i z jej kuzynką, jej mąż miał Szkodę Felicję, czy jak się nazywa, Oktawię.
Octavię.
No i pasły się konie, a ja pastowałem taką specjalną pastą ten samochód, żeby ładnie błyszczał. I tylko konie stały koło mojego samochodu. I mówię, widzisz, do kuzynki męża. Mówię, popatrz, ja nawet konie się poznaje, który samochód jest lepszy.
Ja podchodzę i szczęka mi opadła. Otóż okazało się, że im smakował ten smar i liżąc samochód, poryły mi zębami <laughs> wiele lakieru. Nie było to takie, aż tego dało się zatrzeć, ale robotę miałem i to dużą robotę. I pycha została ukarana. Ale wspominam Trabanta bardzo dobrze.
No ale powiedzmy jeszcze o tym, gdzie się trzymało samochód, bo raz to kupić samochód, a potem raczej trzeba było go trzymać w garażu.
No tak, wtedy tylko w garażu. Ja miałem tyle sytuację dobrą, że, bo nie mieliśmy przecież domu, mieszkaliśmy w bloku, że zaraz za blokiem był stadion sportowy i tam oni mieli ogromne pod trybunami takie pomieszczenia magazynowe i w jednym z takich pomieszczeń pozwolili mi trzymać ten mój samochód, tego Trabanta. I tam go trzymałem, to miałem parę kroków.
Lata 70., otwarcie się Polski na zachód, zakup licencji na małego Fiata, no i postanowiłeś kupić takie auto.
No i kupiłem. Dostałem przydział w Rzeszowie do odebrania samochodu w Rzeszowie. Ale to się czekało. Dyrektorzy co raz pojechali do Rzeszowa i przywozili po zawiadomieniu. I pewnego razu jeden z dyrektorów, dyrektor do spraw eksportu, mówi, wiesz, mam sprawę w Polmozbycie, oni tam potrzebują coś od nas, żeby im sprzedać do wózków czy czegoś. Siadaj ze mną, bo jak masz, to zobaczymy, może dostaniesz samochód teraz. No ja nie wierząc w ogóle, ale wsiadłem i pojechałem. Miałem pół roku wcześniej zapłacony już za samochód, bo trzeba było przedpłatę zrobić. No i przyszliśmy, rozmawialiśmy, no oni mnie to w ogóle nie traktowali, tylko do dyrektora tego. I wreszcie któryś mówi, no ale na co pan czeka? Przecież samochód czeka pana na dole, to pan będzie siedział tutaj, przecież musi pan nim wyjechać. Boże, nogi mi się ugięły, wyszedłem i jak ja już wsiadłem do tego samochodu, wyjeżdżam, wylatuje któryś z szefów, mówi, barany, przecież ten samochód był przygotowany dla kogo innego. Czegoś ci ten samochód, ale ja już wyjeżdżałem. Słyszałem tylko, bo miałem otwarte okno, jak opieprzał tych swoich podwładnych, że ten samochód mi dali. I co prawda, ujechałem zaledwie za Rzeszów, przed Sokołowem, do górki jadę, pych, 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 silnik zgasł. Więc tak pomyślałem, no, co jest, może być kabel wyłączony z tego z silnika doprowadzający prąd. I tak się stało. Okazało się, że tamci, żeby się zabezpieczyć, żeby ktoś nie wziął tego samochodu, założyli tak kabelek, że pod wpływem wstrząsów on wypadnie. I jakbym dłużej pracował, a on w ogóle nie pracował w Rzeszowie, tylko zapalili grato, w porządku, siadłem i pojechałem. No to jechałem tam, cud, bo ja się nie znałem na silnikach na tyle, że patrzę, wisi kabel, założyłem ten kabel, włączyłem się i jeździłem. Miałem bardzo ciekawą przygodę z nim. Mianowicie pojechałem z żoną, żeby jej pokazać, że no, bo taki samochód fajny. Pojechaliśmy do Tarnobrzegu i wracając z Tarnobrzegu, tam akurat nie zrobili nową tę obwodnicę. Ja pamiętałem, że jechało się prosto, jechałem prosto. Był znak nakazujący zatrzymanie się, ale tam rosły wiśnie takie, że nie było go widać, zasłonięty. I ja wpakowałem się pod Nysę, rąbnąłem w Nysę tak, że Nysie urwałem. Malutki taki zderzaczek półokrągły, który z tyłu był, a mnie poszedł. Akumulator wyleciał aż na zewnątrz, rozbił się, także zmasakrowany miałem bardzo. Co prawda podbudował mnie trochę policjant, który mi zresztą wlepił mandat wtedy tam wysoki, 500 zł czy coś za to, że niewłaściwie jechałem. Ale wyszedł kierowca i mówi: panie władzo, ale urwał mi tutaj zderzak. To ja. A milicjant się popatrzył na niego: chłopie, bierz ten zderzak, tam ci śrubka jedna poszła, przykręć sobie i nie zawracaj mi głowy, bo ja się tobą też bym zajął. On mówi: dobra, dobra, i ciach, i pojechał. I zabrał ten malutki taki zderzaczek i pojechał. Mi się nic nie stało, nie nawet draśnięcie, tylko obsknąłem się tak. No a tutaj o tyle było dobrze, że miałem znajomego, który pracował w Polmozbycie, a jego brat z kolei prowadził TOS. Jak się dowiedział, jedź pan do brata, ja mu już powiedziałem i panu załatwi. I także że naprawiono mi ten samochód i jeździłem, byłem bardzo zadowolony z niego, bardzo zadowolony z maluszka.
W latach 90. jednak się już inaczej kupowało samochody. Nie trzeba było mieć talonów.
Oczywiście, ale jeszcze to nie były normalne warunki. Jeszcze jak się przyjechało do Polmozbytu, to tam kolejka była ludzi, dużo czekało już. No niby wolno było wybrać, ale trzeba było czekać. I jak widzę, że tam gość, który później przyjechał, w łapę dał i wcześniej zabrał samochód i wyjechał, też daliśmy w łapę. Wzięli samochód, to coś się okazało, że nie było właściwe, to wymienili błyskawicznie, żeby tego jak już dostali w łapę.
I znów był właściwie kupiony, ale załatwiony samochód, bo jednak trzeba było troszkę łapówką wesprzeć się, żeby ten samochód uzyskać. I wyjechałem tą Tavrią z Rzeszowa z małżonką, zadowolony ogromnie, że mamy taki samochód, który no, góry idealnie bierze, bo z maluchem różnie było. Jak się spóźnił człowiek ze zmianą biegów, to trzeba było schodzić przy tych większych górkach, a do rodzinnej wsi, do mojej Lutczy, jak się dojeżdża, to tam po drodze są góreczki takie, że trzeba trochę przypiłować. No to dla mnie był luksus, bo wydawało mi się, Boże, naciskam gaz, jadę, górka, nie górka, nie zmienię tego. Także cieszyłem się bardzo nim. I Tavrię miałem no 11 lat. Jaki słaby punkt miała Tavria? Hamulce. Otóż mimo, że koła takie same jak w jugosławiańskim samochodzie o tym samym silniku, to jednak jak się jechało szybciej, to żeby zejść do zerowej szybkości, o to trzeba było dużo. Pamiętam, kiedyś z Krakowa wracając, jechaliśmy, no, przez tory trzeba było przejeżdżać, co prawda pociąg na szczęście nie jechał, ale ja hamuję i nie wyhamowałem, musiałem przejechać, mimo że hamulce były naciśnięte przez tory. Wtedy zorientowałem się, że jednak jeżeli chodzi o tory, takie niebezpieczeństwa, to muszę wolniej jechać, no bo hamulce są nieodpowiednie do mocy silnika. Taki samochód, który stoi jeszcze w garażu, to jest Seicento. No, trzeba przyznać, że ten samochodzik to jest zupełnie bezawaryjny. Tu nie miałem żadnych absolutnie kłopotów. Poza benzyną, poza ten i szybszy od Tavrii, mimo wszystko, mimo że mniejszy, no silnik taki sam, bo też 1100. Bardzo, bardzo z niego byłem zadowolony. Wszystko wewnątrz zakończone bardzo porządnie, fotele bardzo porządne, tapicerka bardzo porządna. Także ten samochodzik, mimo że to nieduży samochodzik jest, ale z ogromnym silnikiem, jak na jego wielkość, to naprawdę z niego jestem bardzo zadowolony.
No ale to jeździsz jeszcze nim?
No niestety, lata robią swoje i po 90 powiedziałem sobie tak, zdarzyła mi się taka sytuacja, że byłem kiedyś w kościele i bez niczego, bez żadnych tych wcześniejszych oznak, piechotą byłem w kościele, zesłabłem, że wylądowałem w szpitalu, sanitarką mnie z kościoła zabrali.
Piechotą byłeś w kościele.
Powiedziałem sobie, no gdybym jechał, to byłoby trochę gorzej. I mimo, że małżonka bardzo ma pretensje o to, że ja nie jeżdżę, To jednak uważam, że dobrze zrobiłem, że zdecydowałem, bo trzeba powiedzieć w pewnym czasie, że się czegoś ma dość. Jeżeli się jest zachłannym, oj, to może to zaszkodzić nie tylko innym ludziom, ale przede wszystkim sobie.
Dziękuję za wywiad. Jeżeli Was temat zainteresował, to podzielcie się tym w komentarzach. Poproszę o łapkę w górę, udostępnienie, a jeżeli mielibyście więcej pytań do ludzi, którzy pamiętają tamtą epokę i chcą powiedzieć coś o motoryzacji tamtych lat, to piszcie, może zrobimy Q&A. Trzymajcie się, cześć!